W tym zadaniu pytają się nas, dla jakich a i b obie te granice ciągów są sobie równe. Przyjrzyjmy się pierwszej granicy. Co się dzieje, kiedy a jest niezerowe? U góry mamy wielomian stopnia drugiego, a na dole mamy wielomian stopnia pierwszego, a zatem całość wybucha do nieskończoności. Żeby tutaj mógł stać znak równości, to to musi mieć wartość skończoną. Czyli stąd już wiemy, że a musi być równe 0. No to zakładając, że a jest równe 0, możemy przepisać tę granicę w tej postaci, czyli tylko bn plus 4 przez n plus 1 równa się granica n plus 1 przez bn plus 4. Wyciągamy n przed nawias. Otrzymujemy b plus 4 przez n przez 1 plus 1 przez n. I tutaj mamy dokładnie to samo, tylko że na odwrót, w sensie odwrotnie, czyli tu domykam nawias. 1 plus 1 przez n przez n b plus 4 przez n. N się skracają i zauważmy, że 4 przez n, 1 przez n, one będą dążyć do zera, kiedy n dąży do nieskończoności. Wówczas cała granica wygląda już, się bardzo po prostu uprościła. Mamy, że granica jak n dąży do nieskończoności z b musi być równa granicy jak n dąży do nieskończoności z 1 przez b. No zauważmy, że tutaj nie ma żadnego n, ta granica nie zależy od n, czyli to jest to samo co b równa się 1 przez b. A kiedy tak jest? Kiedy no możemy jeszcze przemnożyć razy b, czyli dostajemy, że b kwadrat to jest 1. Wówczas b, jak spierwiastkujemy obie strony, to wiemy, że b jest równe plus minus 1. Sprawdzamy, czy mamy takie odpowiedzi, czyli a równe 0 i b plus minus 1. A równe 0 i wartość bezwzględna z b równa się 1, to jest to samo co b równe plus minus 1, odpowiedź D.